Witamy wszystkie dzieci, witamy wszystkich Państwa na Mikołajkowym Orszaku. Drodzy Państwo, prośba, prośba Urzędu Gminy w Pępowie i Gminnego Ośrodka Kultury. Prosimy, abyście zachowywali Państwo odpowiednie odległości zgodnie z obostrzeniami dotyczącymi kowida. Drodzy Państwo, ja w tym momencie, zbliży, już jest godzina siedemnasta trzydzieści, zapraszam, zapraszam do mikrofonu wójta gminy, pana Grzegorza Matuszaka i rozpoczynamy świętowanie.
Szanowni Państwo, mieszkańcy gminy Pępowo, drogie dzieci, serdecznie Was witam w ten mikołajkowy wieczór. Tradycją pępowskiej gminy stało się, że organizowaliśmy co roku festyn mikołajkowy na naszej hali sportowej, która pękała w szwach, jak sobie przypominacie, gdzie łączyliśmy zabawę z tym aspektem humanitarnym, takim, gdzie zbieraliśmy zawsze datki na dzieci, które potrzebują naszego wsparcia, naszej pomocy. I też kończyliśmy ten festyn mikołajkowy orszakiem, który przechodził tutaj na planty pępowskie pod naszą pępowską choinkę, gdzie następowało uroczyste zapalenie. Też miało być tak w roku bieżącym. Niestety sytuacja jest taka, że koronawirus nie, po, nie pozwala nam na organizację tego typu wydarzeń. Dlatego też, aby mieć chociaż namiastkę taką, zaakcentować tutaj świętego Mikołaja, Mikołajki, rozpocząć ten czas oczekiwania na święta Bożo, Bożego Narodzenia, chcieliśmy tutaj zaakcentować tak krótko tylko ten świąteczny moment i za moment tą choinkę odpalić. Pozwólcie, kochani, jeszcze, że po, pozwolę sobie tutaj podziękować Mikołajowi i całego, całemu orszakowi Mikołaja za to, że poświęcili swój czas, przyjechali tutaj do nas, do Pępowa, odwiedzili nas tutaj i chcą nam ten świąteczny dzisiejszy wieczór umilić. Serdecznie w imieniu wszystkich tutaj mieszkańców i wszystkich dzieci wam dziękuję. Myślę, że możemy poklaskać.
I teraz, kochani, już, żeby nie przedłużać, tak? Wszystkie dzieci bym prosił, aby tak jak ubiegłego roku, tak? Zacznijmy odliczać i myślę, że od dziesiątki zaczniemy i na jeden skończymy i nasza choinka zabłyśnie. A więc zapraszam wszystkich. Dziesięć. O. Oj. A już myślałem, że to koronawirus też zadziałał. Kochani, korzystając z okazji, tak chciałbym wszystkim mieszkańcom, wszystkim dzieciom życzyć zdrowych, pogodnych, radosnych świąt spędzonych w rodzinnej atmosferze, w cieple wigilijnego stołu wraz z rodziną. Na dzieciakom szczególnie życzę, aby znalazły pod choinką wymarzony prezent. Wszystkim mieszkańcom również na nowy rok życzę, abyśmy wrócili do normalności, abyśmy cieszyli się ciepłem dnia codziennego i myślę, że z tym koronawirusem się uporamy i będziemy mogli w zdrowiu realizować nasze wszystkie plany, zamierzenia i cele życiowe. Dziękuję wszystkim serdecznie i zapraszam teraz już do, do koncertu.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia, a gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapach niesie. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku.
Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia, a gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapach niesie.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd. Poprzez białe drogi z mrozem za pan brat pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Biegnij, biegnij koniu przez uśpiony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd.